Chorwackie autostrady to krwiobieg komunikacji tego kraju. I każdy, kto odwiedzał Chorwację, doskonale je zna. Szczególnie podróżując samochodem, jesteśmy na nie zdani. Jednak ich jakość jest naprawdę wysoka. I najczęściej podróżując nimi czujemy się bezpiecznie. Ale dzieje się tak z pewnymi wyjątkami. Autostrada A trzy powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Łączy Zagrzeb i Belgrad. To autostrada braterstwa i spójności. Tylko że jej czterdziestokilometrowy odcinek nazywany jest przez miejscowych odcinkiem śmierci. I dzisiaj tą tajemnicą zajmiemy się w naszym podcaście. Serdecznie zapraszam. Adam Jakubczak.
Kalina Jakubczak.
Podcast Podróże.
Tajemnice, mity i legendy.
Witam ponownie wszystkich słuchaczy. Dziękujemy za liczne zwrotne informacje o legendach i tajemnicach, które sami odkryliście. Serdecznie zapraszam, żebyście się nimi z nami podzielili. Tymi najciekawszymi podzielimy się też z naszymi słuchaczami. Jesteśmy tu właśnie po to, by przekazywać innym tajemnice i legendy, o których nie dowiecie się od zwykłego przewodnika i nie przeczytacie też przewodniku Nakermana. Dziś przerażające historie o autostradzie w Chorwacji. Każdy, kto był w Chorwacji samochodem, na pewno z nich korzystał. Pocieszające, że autostrada A trzy to nie jest przez Polaków najczęściej uczęszczana autostrada. Łączy Zagrzeb i Belgrad, powstała naprawdę dawno temu. Dziś już wielokrotnie odnawiana, znów niedługo doczeka się następnej renowacji. Jednak mimo jej jakości miejscowi boją się nią jeździć, nawet boją się o niej mówić. Otóż na jej czterdziestokilometrowym odcinku doszło w ostatnich latach do ponad dwóch tysięcy wypadków, z czego wiele śmiertelnych. Miejscowi opowiadają o tej autostradzie różne rzeczy. Miejska legenda mówi, że kierowcy na tym odcinku widzą kobiety w czerni, słyszą płacz dziecka. Samochód odmawia posłuszeństwa, włączają, wyłączają się urządzenia w samochodzie. To z pewnością wyjątkowe wydarzenie, ponieważ nie musimy, by je odnaleźć, trafić na jakiś dawno zapomniany zamek, na dom, który jest nawiedzony lub wyspę, o której krążą legendy. To odcinek autostrady, na który możemy się skierować, bo tak zdecyduje mapa Google, ale jednak warto pewne decyzje podejmować świadomie. Dziś właśnie tym się zajmiemy. Opowiemy słuchaczom ustami częściowo miejscowej ludności, co też dzieje się właśnie na tym odcinku autostrady.
To była cicha letnia noc. Ruch na autostradzie był niewielki. Tu i ówdzie przejeżdżały samochody. Trzyosobowa rodzina podróżowała z Winkowaci do Banja Luki. Ojciec prowadził, matka i córka próbowały spać. Pamiętam to, jakby było dzisiaj. O godzinie dwudziestej trzeciej ojciec nagle zahamował. Zatrzymaliśmy się nagle z piskiem opon. Na autostradzie przed nami leżała poduszka. Było w niej dziecko. Słychać było płacz dziecka, opowiada poruszona kobieta z Winkowaców. Wtedy miała osiem lat. Ojciec wyłączył silnik, ale zostawił włączone reflektory. Wysiadł z samochodu powoli, podszedł do poduszki. Schylił się, żeby ją podnieść. Wtedy dziecko zniknęło. Poduszka i znajdujące się w środku dziecko po prostu zniknęły. Ojciec wrócił do samochodu. Dalej jechaliśmy w milczeniu. Dopiero pod koniec ojciec powiedział mamie i mnie, że nie powinniśmy o tym nikomu mówić. Wspomina znów wzruszona tym razem kobieta z Winkowaców, która, jak później opowiadała, jeszcze wielokrotnie na odcinku autostrady pod Nową Gradiską słyszała z samochodu płacz dziecka. Kierowcy niestety regularnie narzekają, że na odcinku autostrady w pobliżu Nowej Gradiskiej doświadczają niesamowitych rzeczy, takich jak wyłączanie się radia, uczucie paraliżu, utrata koncentracji, wrażenie, że coś nadprzyrodzonego ciągnie ich nie w tą stronę, spycha samochód z drogi. Co ciekawe, w protokole jednego z wielu wypadków na tym odcinku kierowca, który wcześniej speszony ukrywał kolizję, powiedział biegłemu sądowemu, że nie wie, dlaczego w ten sposób stracił panowanie nad pojazdem. Jednak po dokładnych oględzinach samochodu mechanik stwierdził, że odpadła śruba w układzie kierowniczym. Tylko żeby ta śruba odpadła, należało uderzyć w nią czymś mechanicznym i to bardzo ciężkim, co w jej położeniu było po prostu niemożliwe. Biegły podsumował, że był to czynnik losowy, którego powodów nie jest w stanie wytłumaczyć. W lokalnej prasie czytamy też, że pewien kierowca ciężarówki powiedział, że widział ludzi w środku drogi. Zatrzymał się, wysiadł z ciężarówki, ale droga była pusta. Nie byłem zmęczony, mówi. Przejechałem tylko sto kilometrów. A robię to wielokrotnie na tym odcinku. Jednak to zdarzyło mi się nie jeden raz. Inny twierdzi, że kilka razy w nocy miał wrażenie, że jedzie w przeciwnym kierunku. A raz w panice zatrzymał pojazd niemal na środku drogi, niemal wywołując tym wypadek. W prasie można odnaleźć jeszcze jedną ciekawą historię.
Dwóch podróżników jadących w stronę Zagrzebia powiedzieli, że w okolicy właśnie Nowej Gradiszki, w środku nocy na odcinku, na którym nie ma domów, nie ma drzew, zauważyli na poboczu drogi postać w czerni. Kiedy się do niej zbliżyli, postać wkroczyła na autostradę, gwałtownie zahamowała, dwukrotnie skręciła i zatrzymała się na pasie zatrzymania ruchu. Wysiedli z samochodu i udali się w to miejsce, w którym widzieli postać, jednak, jak łatwo się domyśleć, nikogo tam nie było. Kobieta, która idzie drogą, to wdowa, która na wieki przebywa w ciemnościach. Według legend, dzięki różnym ziołom i preparatom udało jej się przedłużyć swoje życie w nieskończoność. Jednak cena jest straszna. Tak mówią kierowcy, że w nocy coś się pojawia, oni zasypiają. Pojawia się inna kobieta, więc patrzą, ale nikogo tam nie widzą. To tak, jakby kobieta jechała autostopem, ale nikogo już chwilę później nie ma. Później patrzą na nią i odwracają się. Są różne rzeczy. Wyłącza się radio, oni się boją, dekoncentrują. Samochód skręca sam. To zaczerpnięte bezpośrednio słowa Nady, mieszkanki Stari Petrovi Selo, mieszkanki wsi leżącej obok autostrady. Inną opinię ma mieszkający w pobliżu Zdravko. To ta część, czy jest pod ziemią, czy coś innego, kto to wie. Co to jest, nikt nie wie. Ludzie zadają sobie to pytanie od dawna. W motelach, które tam pracują, nikt nie rozumie, nikt nie chce wiedzieć, a każdy się boi. To pole wydaje się być nawiedzone. Ja nie wiem, co jest zagadką, ale nie chodzę tam. Dziennikarze rozmawiający z miejscową ludnością opisują, że widzieli uczucie bojaźni, lęku wśród respondentów. Opisują oni, że osoby, które prowadzą samochód i doświadczą tego uczucia, czują paraliż, czują niemoc, a samochód wykonuje rzeczy, których nie chcą. Częściowo przypisują również problem temu, że tunel Sveti Marko, który leży w pobliżu Karlowacza, został zbudowany pod cmentarzem. Posłuchajmy, co powiedziała Żelika, która dorastała w Gornji Strativi. Wielu nie wie, jak powiedzieć, że widzieli, jak noga ramię wypadały z tunelu, że światła gasły, a potem włączały się same ponownie. Jeden mężczyzna, słyszałam, zeznał, że kiedy uderzył w ścianę, przed sobą widział martwego. Wszyscy starsi ludzie mówią, że zmarli potrzebują spokoju, że nie należy im przeszkadzać, a teraz być może są jakieś konsekwencje tego, że cmentarz znajduje się wokół tych, którzy tam jadą. Choć oczywiście są też racjonalne zdania.
Policjant Mario mówi dziennikarzom. Spędziliśmy też trochę czasu na patrolu drogowym właśnie w tym miejscu. Przez tyle lat pracy nie widzieliśmy sami czegoś niezwykłego. Ani w pobliżu Gradiski, ani w tunelu. Według mnie przyczyną wypadków jest czynnik ludzki. Przeważnie każdy człowiek jest zmęczony, samotny, następuje kryzys. Dlaczego tak często? Dlaczego to nie jest statystyczne jak na innych odcinkach autostrady? A to już nie mój problem i nie moja wiedza. Znajdujemy się w rejonie wiaduktu w pobliżu Nowej Gradiskiej. Co powiedział dziennikarzom miejscowy Darko? Nikt nas o to nie pytał, czy chcemy tu być, a jesteśmy na obszarze, który niektórzy nazywają Trójkątem Brodzkim zamiast Bermudzkim, ponieważ na tym obszarze zdarzają się wypadki, których nie da się logicznie wytłumaczyć ruchem ulicznym czy technologią. Statystycznie jest to nieprawdopodobne. I niestety to prawda. Śmierć poniosły tam nie tylko osoby bezimienne, nieznane, ale też osoby, które były miejscowymi celebrytami. Znana i lubiana miejscowa piosenkarka Hanka Paldum miała tam wypadek drogowy, kiedy jechała po prostu na koncert w Zagrzebie. Na szczęście jej nic się nie stało. Samochód został całkowicie zniszczony. Do jej wypadku doszło w pobliżu miasta Krnić, niedaleko Ivanić Grad. Co ona sama mówi dziennikarzom? Dzięki Bogu Bóg mnie ochronił. Nie mogę uwierzyć, że ja też miałem wypadek na tej nawiedzonej autostradzie, gdzie zginęli moi koledzy. Tose Proseki, aktorka Dolores. Nie wiem, co jest z tą drogą. To jest nienormalne. Chwilę wcześniej widziałam znak krzyża. Zaczęłam hamować. To uchroniło mnie przed śmiercią. No cóż, nawiasem mówiąc, wypadki dwójki znanych celebrytów dzieliło tylko sześć miesięcy. Turyści i podróżnicy tego nie wiedzą. Jednak w miejscowej prasie dość często pisze się, że niewytłumaczone wypadki to coś bardzo nieprawdopodobnego na tym odcinku. Oficjalnie wypadki mówią o dwóch tysiącach wypadków w ostatnich siedmiu latach. Jednak incydentów, które nie zakończyły się wypadkiem, było dziesiątki tysięcy. A my przyjrzyjmy się jednemu scenariuszowi, który jednak zakończył się śmiercią. Był dwunastego października dwa tysiące czternastego roku. Aktor, znany chorwacki aktor Emir, był sprawcą śmiertelnego wypadku na tej właśnie autostradzie. Został skazany na rok więzienia. Wyrok ten jednak był efektem porozumienia między nim, prokuraturą, a stroną trzecią, która najbardziej ucierpiała w tym wypadku.
Biuro prokuratury ustaliło, że aktor zignorował znak ograniczenia prędkości. Jechał z prędkością stu dwudziestu pięciu kilometrów ponad zastosowane ograniczenie, czyli ograniczenie zignorował, a nawet jak na autostradzie przekroczył dopuszczalną prędkość. Próbując ominąć zaparkowany pojazd, którego kierowca złapał oponę, skręcił w prawo i potrącił stojącą tam kobietę. Znajdowała się na zewnątrz samochodu i niestety zginęła na miejscu. Sam Emil stracił panowanie nad samochodem i również poniósł bardzo poważne obrażenia. Kancelaria adwokacka jednak zaproponowała ugodę ze względu na okoliczności łagodzące. Sygnalizacja świetlna informująca o pracach na autostradzie została zdemontowana, wtedy już nie świeciła. I tuż obok, na lewym pasie, zatrzymał się drugi samochód, który również w tym samym miejscu, w tym samym momencie złapał gumę. Aktor zmuszony był go ominąć, nie zdążył zahamować. Uderzył wtedy w pokrzywdzoną, która nie nosiła również kamizelki odblaskowej. Jako okoliczność łagodzącą, ważną, przyjęto fakt, że aktor miał ogromne poczucie winy. Nawiązał bardzo wspaniałe, przyjacielskie stosunki z córką zmarłej, która również była w miejscu wypadku. I to ona, również przed sądem, poprosiła o złagodzenie wymiaru kary dla sprawcy. Niesamowite, jakie statystyczne rzeczy dzieją się nieprawdopodobnie często. Trochę pocieszające, że to autostrada, z której Polacy korzystają niezbyt często. Jednak jako turyści, podróżnicy i ludzie chcący wiedzieć trochę więcej, powinniśmy wiedzieć, że według miejscowych nie tylko autostrada w pobliżu Nowej Gedisk jest nawiedzona. Starsi mieszkańcy mieszkający niedaleko Slawońskiego Brodu pamiętają budowę ówczesnej autostrady Braterstwa i Jedności. Zobaczyli to, o czym nie wolno było wtedy rozmawiać. Byli zaskoczeni faktem, że nawet miejsca ostatniego spoczynku przodków są bezczeszczone przez komunistów. Budowlańców całkowicie nie obchodziło to, że na drodze autostrady znajduje się cmentarz. Po prostu go przeorali. Właśnie dlatego wiele wypadków drogowych wiąże się z dotykaniem zmarłych. Jak to mówi miejscowy ksiądz Marko. Podczas budowy autostrady na trasie wrzucono i zaasfaltowano wiele nagrobków, krzyży i zwłok. Młodzież, która ją budowała, naśmiewała się z grobów i krzyży, nie okazując nawet szacunku zmarłym. Na tym odcinku odnotowano wiele wypadków. W przeciągu ostatnich trzydziestu lat zginęło tam setki osób. I tylko w ostatnich miesiącach zginęło tu małżeństwo z trójką dzieci.
W prasie oczywiście czytamy, że miejscowi potwierdzają słowa pastora. Tak, przy budowie autostrady robiono to z krzyżami i nagrobkami, a nam, mieszkańcom wsi, przez długi czas nie wolno było nawet wychodzić na cmentarz. Wtedy każdy się bał tych, co to robili. Baliśmy się też Boga, ale co Bóg wtedy mógł zrobić? Przy budowie autostrady nie było nikogo ze wsi. Długo o tym nawet nie było mowy wśród nas. W naszej rodzinie było na tym cmentarzu piętnaście nagrobków. Na szczęście one się ostały. I to słowa, które powiedziała Kata, mieszkanka tego właśnie miejsca. Na miejscu rozmawiano też z jej synem Marcinem. Mówią, był tam stary cmentarz i że przecina go dzisiaj szosa. A jest i było wiele dziwnych wypadków. Z naszej wsi zginęło dziesięć osób. Ci, co przeżyli, mówią, że przed wypadkiem nie widzieli w ogóle samochodów, które uderzyli. Nie widzieli pieszego. Nie wiedzieli, co potrącają. Nie bardzo wiedzieli, co się dzieje z nimi i z ich samochodem. A to słowa i zeznania emerytowanego kierowcy cysterny Drago ze słowiańskiego Brodu, które mrożą krew w żyłach. Zrealizowano je podczas dziennikarskiego śledztwa. Często przewoziłem produkty naftowe z rafinerii w Bosanskim Grodzie do Belgradu. Często nocą. To właśnie na tym odcinku pewnej nocy, około mniej więcej drugiej, pięćdziesiąt metrów przede mną pojawiła się kobieta pchająca wózek dziecięcy przez autostradę. Mocno nacisnąłem hamulec. Pamiętam jak dziś, że w tylnym lusterku zobaczyłem biały dym spod kół. Zatrzymałem się i pilnie wysiadłem z ciężarówki. Na drodze jednak nie było nikogo. Wróciłem aż do początku śladu hamowania. Sprawdziłem kanały przy drodze, nie było tam nikogo. Byłem na początku przejęty, później przestraszony. Przez całą noc nie mogłem spać. Niestety, tunel Świętego Marko za Karlowcem na autostradzie Zagrzeb-Split, która już dość często jest uczęszczana nawet przez Polaków, przechodzi pod miejscowym cmentarzem i często zdarzają się tam też wypadki drogowe. Eksperci do spraw ruchu drogowego twierdzą, że to zwykłe przesądy. Liczbę wypadków tłumaczą wilgocią, również zmęczeniem kierowców. Ale dlaczego w tym miejscu są bardziej zmęczeni niż sto kilometrów dalej, w którąkolwiek ze stron? I to dziesięciokrotnie bardziej zmęczeni, bo ponad dziesięciokrotnie częściej właśnie tam zdarzają się wypadki. Dziś mogliśmy wysłuchać tylko relacji świadków i osób, które żyją w tych miejscach. Sami podejmiemy decyzję, czy akurat na tym odcinku autostrady między właśnie Zagrzebiem a Belgradem, czy też Zagrzebiem a Splitem, niedaleko miejscowości Karlovac pod tunelem Świętego Marka, nie warto by zwiększyć czujności i zdjąć nogi z gazu. Otóż mądrzy podróżnicy, mądrzy żeglarze, którzy również często właśnie w tym miejscu jadą, by odbyć swą podróż po morzu, to osoby, które są przygotowane na wszystko.
A szczególnie na morzu wiemy o jednym. Sama wiedza, umiejętności oraz sprzęt, który posiadamy, czasem, gdy warunki są trudne, to za mało, by przeżyć. Czasem potrzeba po prostu mieć szczęście. A szczęściu czasem warto pomóc i nie pchać się tam, gdzie możemy je stracić. Nie pływamy podczas sztormu. A mamy nadzieję, że dziś słuchacze, którzy jadą lub będą jechali do Chorwacji, na tym odcinku drogi zdejmą nogę z gazu, wzmożą czujność, a najlepiej wcześniej zatrzymają się na stacji i wypoczną, bo statystyki są nieubłagane, chociaż ich powodów do końca nie znamy, tylko się domyślamy. A czy w tym miejscu wszystkim grozi przekleństwo? Czy też, czy też zwykła statystyka? Na to pytanie każdy musi odpowiedzieć sobie już sam. Dziękuję serdecznie wszystkim słuchaczom za wysłuchanie naszego podcastu. Zapraszam w przyszłości, już niedalekiej, do tajemnic, mitów i legend, które odkrywamy dla naszych słuchaczy. Znanych miejscowym, ale nieznanych dla wielu podróżników. Pamiętajcie, jesteście na kanale Podróże, Tajemnice, Mity i Legendy. Jeżeli nie chcecie opuścić żadnego odcinka, subskrybujcie nas. A jeżeli odcinek Wam się podobał, poprosimy o polubienie go i dzielcie się nim z przyjaciółmi. To wartościowa wiedza, której dla podróżników, żeglarzy, ale też turystów nigdy za wiele. Ahoj, żeglarze i podróżnicy. Adam Jakubczak.